Cześć, z tej strony Kamil z kanału MegaSpaceFighter i mam dla Was taką informację. Mianowicie jest taki konkurs jak Grand Video Awards wyróżniający najlepszych polskich twórców wideo działających w sieci. Finał odbywa się w warszawskim kinie Iluzjon, w ogóle poprowadzony z takim dużym rozmachem. Możecie tam poznać naprawdę fantastycznych ludzi, twórców, porozmawiać z nimi i więcej. Ja swoich sił spróbowałem w zeszłym roku i udało się. Zostałem laureatem kategorii hobby, podróże i sport oraz nagrody specjalnej Warszawskiej Szkoły Filmowej, więc jeżeli tylko macie jakieś ciekawe hobby, tak jak ja, lubicie siedzieć na strychu godzinami po ciemku i animować z klocków Lego,
I just can't stop thinking about what happened up there. What, about the invasion of Kamino? I can't figure it out. Bolt? Where are you? Bolt?
lub tworzycie po prostu cokolwiek innego, co uważacie, że zasługuje na uwagę, spróbujcie. A kto wie, może spotkamy się na tegorocznej edycji i ktoś z Was zostanie nowym laureatem.